Cześć, witajcie. To jest mój pierwszy odcinek. Zagrajmy w GTA 3. Proszę o wyrozumiałość, bo wiecie, pierwszy raz nagrywam let's play, chociaż trzy odcinki Gothica mam, nie? Zaczynamy nową grę. Ja już się wyciszam, a wy oglądajcie filmik. A, i jeszcze jedno, sorki za jakość, ale nagrywałem telefonem.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl. You're just a small time.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterwards, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Come on! Senor DK. It's no problem to kill you. You're gonna be sorry. Aye, aye, get lost.
Dobra, zaczynamy.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
This is Hit Radio, Love Media Station, one of 900 radio stations, 300 TV stations, network, 3 satellite antennas.
Thank you.
You're listening to Head Radio, the Rock of Liberty City for 60 years. DJ Michael Hunt taking you through another set of non-stop rock.
God damn it!
Hit Radio.
Ugh. Fuck. Poczekajcie, poczekajcie. Dźwięku. Tak tu trochę zmniejszymy. O. Dobrze by było. Mhm. Okej.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes. Look at the guy. Me and him go back.
Dobrze, jedziemy.
Come on, let's head over there. Let's go around the back and you can service quick.
Dziewczynki, ludzie.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
Eightball's got some business upstairs, so maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girl. So keep your hands on the wheel. You don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here.
Poczekajcie, chomik mi hałasuje. Poczekajcie. Okej, już. Chomik mi trochę hałasował, ale już trochę przestał. I tego właśnie, to mnie denerwuje w GTA 3, że te Esperanto mają takie słabe, mają bardzo słabe hamulce i to mnie cały czas denerwuje. No szybciej! No, idziemy do klubu. Zawieźć. Nice. Miałem nagrywać filmy z moim kolegą, ale będziemy chyba nagrywać, ale nie teraz, bo mój kolega wyjechał na tydzień. Jeszcze 3 dni. Dobra, misja zaliczona, 1500 złotych, dolarów. Ojeju, to już szlak. God damn it. Moje. <coughs> O Jezu. Sorki, mam lekką anginę. Trochę gardło mi boli, ale dobrze jest na razie. Wiecie co? Ja będę wam przybliżał telefon do monitora, żebyście widzieli napisy, bo dialogi są po angielsku, a napisy są po polsku, nie? Niedługo może zrobię, zagrajmy w GTA Vice City, <clears throat> ale GTA przyjdzie mi pewnie za 3-4 dni, ponieważ nie uwierzycie, ale płyta roztrzaskała mi się w CD-ROM. Właśnie wyjmuję płytę z CD-ROOma, no i zauważam, a tu proch się wysypuje. No i Byłem tak rozgniewany na ten komputer, że teraz kupiłem sobie lepszego z najnowszym systemem Windows 8. Mówię wam, opłaca się kupić, bardzo dobrze się sprawuje. Wszystko działa, nie ma żadnych problemów. O. Jesteśmy? Ach, co ja robię? Nice. A tutaj jest sklep z bronią, widzicie, amunicją. Nie chcę się chwalić, no ale raz przeszłem tą grę bez pomocy kodów. Jakoś tam pokombinowałem, ale mniejsza z tym. 4000 mi się zaczyna. Oj, przepraszam, coś się włączyło. Widzieliście, tutaj miałem grafikę. Zdjęcia sobie właśnie na telefon, na... Wujek chciał, żebym mu zgrał kilka GTA. A zamknięta może... Chociaż karetka jest otwarta. Bóg, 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 Bóg. Włączamy syrenę. Widzicie, jak włączymy syrenę, samochody będą nas przepuszczać. Oprócz policji. Może będzie tu jakiś samochód jechał. Widzicie? Zatrzymują się. Tak, zatrzymują się nawet na zielonym świetle. Patrzcie. Dobra, idziemy. Wożąc pannę mis...
Hey, I gotta talk to you. All right. Talk to you later.
O, już mnie gardło trochę mniej boli. Powinno być dobrze.
Joey Leone, from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights. Don't watch your back. That's Diablo Turtle. Then run her over to his Garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Miss.
No. Zdobądź samochód. Okej, zdobędę. Get out. W. Patron. Oto ta panna. No halo, gdzie jesteś? Jak ona ma włosy? Żelem. Dobra. No dawaj, gdzie jedziemy? Tutaj. Dobra. Będzie chyba misja wykonana. Zobacz.
Joey!
Joey!
Am I gonna get to play with your big ass again?
I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right?
Jaka ta panna jest strasznie dziecinna. Czy mogę się pobawić twoimi narzędziami? Takimi tam... Poczekajcie. A, 1000 złotych. Ło, już mamy 6500. 6514. A, dobrze jest. Masz giń! No. This is Spartan! Resident Evil 6. O, ogień. Zombie. Dobra, idziemy do Joeya. Ostatni obiad Mikebuśki.
In a moment, sweetheart. I got a little bit. I got a little job.
O.
The Forelli brothers have owed me money for too long, and they need to be taught some respect.
Lips Pirelli is stuffing his fat face in the St. Mark's Bistro, so steal his car and take it to 8 Ball's bomb shop up in Harwood. You know 8 Ball, right? Once you whiz it with a bomb, go park the car with the ferry and sit back and watch the whole show. But hurry up, you won't be here forever.
Och, jak kocham tą misję. Dobra, jedziemy. Weźmiemy sobie tą bryczkę. Będzie tutaj jedno wielkie boom. Bierzemy tą bryczkę. No, fajnie. Tylko jej lepiej nie niszczyć, bo będziemy musieli jechać, marnować czas, żeby jechać do przemalować, naprawić, nie? No i fuck! Musimy jechać, kurde, przez te głupie głupole. No, żal. Dobra. Nie wywal się. No, kurde! Aj, jaj, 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 jaj. Jaj, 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 jaj. Jaj. Ach, kurde. Wiecie co? Teraz nie będziemy pojechali do Joya, tylko do Luigi'ego. Ponieważ w GTA gdzie jadę? U Joya to kurczę, pozbieram misję i wam powiem. U Joya to nie trzeba wykonywać tak wszystkich misji, niektóre trzeba. Ponieważ do drugie miasto będzie dostęp od taka willa koło plazy? Tak, chyba tak, no. Nie pamiętam, jak się nazywał. Miesza z tym. Alfons.
Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back and handle it.
Poczekajcie, ktoś do mnie przyjechał? O, tam jakieś głupoje do mnie przyjechali, listonosz.
Musiał go... Ty! No halo, halo, kobieta ci walo. Wow, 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 fucking shit! O Jezu! Dobra, dwie misje mamy niewykonane. Kurde, nie wiedziałem, że oni mają shotguny. O Jezu! Żal, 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 żal. Dobra. Wiem o tym, nie? Może się przełączyć, co? Fuck! Kurde, myślałem, że wykonam tę misję. Dobra, wiecie co? Nie wiem, czy mam robić tę misję. W 5 minut może się wyrobimy, więc spróbuję jeszcze raz zrobić w 5 minut. A, no dobra. Jedziemy do klubu. Wiecie co, kamera mi się zepsuła, no i kamerę będę miał gdzieś za 2 tygodnie, nie no, za 2 tygodnie, 2 miesiące, 3, no. Dobra, Alfons, pomijamy filmik, oglądaliśmy. Ojeju, dobra, pokazywałeś nam tą furę, proszę cię, no. Fajno, wow! Co ja ognia nigdy nie widziałem. Ale fajna? Wow! Nice! Fuck. Gdzie nowie? Aha! No kurde, no! Wiecie co? Pojedziemy chyba. O Jezu, no sorki, no! Dobra, dwie misje? Chyba dwie, albo trzy. Wykonaliśmy. Na dzisiaj to chyba tyle. Żegnajcie. A może wiecie co? Jeszcze. Kurde, zamknięto. Przejedziemy się. Musiałbym coś zobaczyć.
Bum, la, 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 la. Trzy, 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 trzy. Tu, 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 tu. O, to tutaj. Tak. Jak wiecie, pewnie się domyśliliśmy, że jadę po broń. Brak towaru, brak towaru, no. O Jezu, a ty czego się gapisz, co? Giń. Wiecie, że go można dead. Trzeba mieć spluwkę. No można, kurde, kill, kill, kill. Dead, dead, dead. Dobra. To by było dzisiaj na tyle. Trzymajcie się, do zobaczyska. W kolejnym odcinku zagrajmy w GTA 3. A może jeszcze ją zabijemy? Ło, broni się, ło, ło, wow, wow. Dobra, na razie, cześć.